Jak ognie, to zawsze umierają. To nie bij. Wystarczy, jak kogoś opierdolę. Podchodzicie do gościa, robicie groźną minę i mówicie Wypierdala dalej, uju złama. Kapujecie? No dobra, to przejdźmy do praktyki. No dobra, to przejdźmy do praktyki. Ty kurwo pana w dupę pierdolona bizną. Powtórz po kolei. Og no dobra, ty, no to może pomóc. że musimy zacząć od czegoś prostszego. Ech, dajcie mi się zastanowić. Dobra, wiem. Zaczniemy od mocy. Kurwa. Powtórzcie. Kurwa? Kur... Nie, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę co za Ok! Nie debil! Ok! Ok, znalazca, a ty sześć, to buty rób, nie gadaj!